Czy mnie widzicie? Widzicie mnie? No cóż, bo to najważniejsze pytanie w przypadku tego testu. Samochód, który dzisiaj pokazujemy, powstał właśnie po to, by bylibyście widziani. A ja jestem tu. A to jest nowy, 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 nowy Garbus. Jeśli chodzi o Garbusa, to nie da się ukryć, że jest to poprzednik Porsche. Więc w nowej generacji również możemy znaleźć trochę takich smaczków, jak na przykład te światła, wystający spoilerek, no i oczywiście charakterystyczna linia dachu. No dobra, nie jest to Porsche, ale jak tak zakryjemy jedno oko, albo najlepiej obydwoje oczu i pomyślimy sobie, że przed nami stoi Porsche, to może się udać. No kurde, ale kosztuje jedną trzecią. Największym plusem wnętrza New Beetle'a, New, New Beetle'a, żeby było jasne, jest to, że nie wygląda w zasadzie jak każdy inny Volkswagen. Mamy trochę inaczej ukształtowany kokpit, e, mamy fajowski schoweczek tutaj, który trzeba nacisnąć, pociągnąć. A, szpan jest. Tutaj mamy zwykły schoweczek i moją czekoladę, lepiej na to nie patrzmy. I tak jestem gruby. E, poza tym całkiem nieźle wykończone, ładne rzeczy, materiałki, wszystko przyjemne. A, jednym z ciekawszych elementów poprzedniego modelu było to, że do każdego dorzucali wazonik i mały sztuczny kwiatek. Tutaj o przyjaciela drogi trzeba zadbać samemu. Więc zabrałem ze sobą Henry'ego. Henry może dumnie spocząć w miejscu dla siebie przeznaczonym i dzięki temu mój samochód jest oryginalny również w środku.
No niestety w New, New Beetle'u silnik umieszczono tam, gdzie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach wszystkich samochodów na świecie. Całe szczęście w przypadku tego auta nie jest to jakiś tam silnik, tylko motorek z Golfa G T I o pojemności dwóch litrów i mocy dwustu jedenastu koni. Czy potrzeba takiej mocy do Garbusa? Nie. Stanowczo nie potrzeba, ale z drugiej strony fajnie ją mieć. Więc zobaczmy, jak ten silniczek sprawdzi się w praktyce. Posłuchajcie tylko tego dźwięku. Nie kojarzy wam się trochę z bokserem? Cóż, pewnie na filmie do końca tego nie usłyszycie, ale zza kierownicy, no, wrażenie jest całkiem niezłe. Szczególnie na niskich obrotach słychać takie bardzo charakterystyczne bulgotanie. To co prawda tylko, e, zabieg inżynierów, którzy dobrze pogłówkowali i obliczyli długości rurek w systemie dolotowym czy jakichś tam innych przejściówek, ale fajnie, że ktoś o tym myśli, by samochód miał jeszcze trochę charakteru. No kurczę, jest to fajny samochód. Nie wiem, czy chciałbym nim jeździć. Nie wiem, czy się sprawdzi w naszych warunkach, bo mimo wszystko jest trochę droższy od Golfa. E, mniej szpanerski niż Scirocco, bo to w końcu Garbus, no. Ale i tak ma w sobie to coś, co sprawia, że jazda nim to przyjemność. Tylko stanowczo wolałbym jakiś, e, mniejszy i trochę mniej paliwożerny silnik. Właśnie chyba na tym polegałby urok tego samochodu, jeśli pod jego maską znalazłby się, powiedzmy, dieselek jeden sześć. Matko, i ja to powiedziałem, że dieselek byłby lepszy pod maską samochodu. Ech, chyba lepiej kończmy to wideo, bo już takie głupoty gadam, że nie wiem.